Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times.
Siemanko, moi drodzy, my właśnie, znaczy Ewcia tam wybiera muzykę do intra na vlogmasy, <laughs> ponieważ nie ufam. Ciężki orzech do zgryzienia ma, bo tam jest tyle muzyki, tyle muzyki, że mówię wam. A byliśmy specjalnie, żeby, znaczy jak wy to oglądacie, to już widzieliście, gdzie byli, znaczy nie widzieliście, gdzie byliśmy, ale już intro słyszycie, także jest progres. Już <laughs> Ewka wybrała, tak. Ona tam robi, to mówi, żebym wyciągnął tą suszarkę, opróżnił, bo ona nie ma czasu, wiecie. A ja tu będę suszarkę opróżniał teraz. A to jest problem, wiecie, bo żeby nie musieć prasować, to trzeba wszystko wyciągnąć i to najlepiej wtedy, jak się wysuszy i piknie i ładnie strzepać, bo jak się tego nie zrobi, to później jak się zapomni na przykład albo włączy suszarkę, gdzieś pojedzie, no później to wszystko jest wygniecione. A tak mało wiele będzie, nie trzeba prasować tego.
A few moments later.
Pada, ale jest, nie ma mrozu, co najważniejsze. I nie zamarza to, co spada. Teraz jedziemy z Ewcią pokupować różne produkty do domu. Ja jadę jeszcze na bazę i do sklepu, do Lidla i wracamy do domu i zobaczymy, co dalej. Tak w ogóle to wam powiem jeszcze, że ostatnio jak sprzątałem tutaj w środku ten samochód, to miałem go na zewnątrz jeszcze później wymyć, ale cały czas od tego czasu pada i normalnie nie ma kiedy go umyć, a nie będę...
Ej, torbę wziąłeś na zakupy?
Nie, a w bagażniku nie ma?
Chyba, ja nie wiem, są?
No nie wiem, chyba nie ma.
No właśnie, to co gadasz?
To weź, no. No, widzicie? I ten. I cały czas pada i przecież nie będę mył, jak pada, no bo normalnie się uwali to wszystko. Zatankujemy furkę. Kurczę, nie wiem, czy 300 wystarczy, tą rezerwa jeszcze nie świeci.
Ale zobaczymy. Ja tankuję raz w miesiącu do pełna. Tak się staram i tak mi wystarcza. Nie wiem, jak tam wy tankujecie. Możecie pisać. No dobrze, to już jak tak jest, to już jest git.
A w Biedronce kupimy, ale to dopiero jutro. Dlatego, że ja sobie zobaczę, co mam do ciasta, czego nie mam, bo jajka mam, kakao mam, mąkę mam.
A few moments later.
W domu, ale koleżanko, to nie jest dla ciebie prezent. To jest prezent i ja kupiłem mamie ten prezent, bo 50% gratis jest. Bez gratisów mama prezentu nie dostanie. O, i będę serek robił dzisiaj.
Ty będziesz sernik.
Sernik znaczy, tak, żeby jutro do kawki już wszystko było jak się należy.
A few moments later.
Tutaj już mamy, moi kochani, sernik. Ewcia, bo ja to bezy nie robię, wiecie, ale ona, ja zrobiłem część bez bezy, a ona mówi, że zrobiła bezę. A teraz, <laughs> kurde, bym się przewrócił. A teraz będzie jeszcze nic.
No, jeszcze nic, a już.
A teraz będziemy grzane wino. Ewcia będzie robić grzane wino. Mamy takie z Chorwacji, wiecie? Goździki i inne rzeczy i będziemy sobie sprawdzimy, co to wrzuciłaś tutaj?
No, kardamon, patrz.
Kardamon? To tak mało masz tego kardamona?
Kardamonki.
Tak, tu jest miód. Mamy mandarynki, oczywiście. I cynamon jeszcze trzeba też, nie? Chyba?
Cynamon już jest tam.
Już jest tam. No to fajnie. To gitara. Do świąt jeszcze troszkę zostało, ale już pachnie.
Bawić się można już.
Już <laughs> tak, bawić się już można, jak najbardziej.
Oczywiście.
Cały grudzień jest do zabawy.
Kto komu będzie bronił, to zabawy, nie?
Do zabawy świątecznej, oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Sprawdzimy, czy dobre. Dobre?
Lepsze jak tej pani.
Lepsze?
Mhm. Bardziej aromatyczne, ale wiesz. W domu sobie nie żałujesz niczego. A tam takie troszeczkę oszczędne było. Mm. Ale ci...
A tam było cieplejsze. Chyba.
Nie ma co grzać.
Albo mocniejsze.
Nie ma co tak dużo grzać.
Nie ma grzać, bo wiecie, najważniejsze witaminy ulatują, jak się podgrzewa wino.
Tak, tak, tak. Grzać można tylko trochę, bez przesadyzmu.
Oczywiście, żeby tylko było ciepłe. Tak, ja tu montuję dla was vlogmas kolejny.
No jak się chłopak stara, naprawdę.
Trzeba to trzeba, mówię wam.
Tak wam tutaj montuje, tak szuka muzyki. Mm.
One day later.
Tak, moi drodzy, zmywarka wyciągnięta. Tutaj te dwa kubki przygotowałem już do kawy, bo trzeba, tylko najpierw trzeba wypić jeszcze po jednej, po pinaliku. Chodzi o ocet, to ktoś tam napisał, że ocet jest szkodliwy i ten. To nie jest taki ocet 10% jak normalny, tylko to jest ocet jabłkowy i on może by był szkodliwy, gdyby się go wiadrami piło, ale w takich małych ilościach jak my pijemy, albo czasami też nie pijemy, nie? To nie jest tak, że my codziennie, 10 razy dziennie czy ileś pijemy. Także nie ma obawy. Powtórz, co mówiłaś przed chwilą.
Spróbuj zamoczyć mordę w mojej herbacie.
No, bo ja
Bo pytam, to nie chcesz.
mówię, że ja nie, bo ja kawę sobie zrobię, a ona mówi jedną z pigwą sobie, razem na spółę zrobimy.
Mhm.
A ja mówię nie, bo ja nie będę z pigwy.
Spróbuj zamoczyć mordę tam.
<laughs> Ewcia sobie tutaj przyszykowała takie specjały. Ja jeszcze nie mam, bo mi się jajka na twardo gotują.
One już są chyba gotowe.
Już są chyba, nie?
No.
No właśnie. A Donia sobie tutaj robi...
Najwyżej będą znowu miękkie, ojej.
Nie wiem, co ona sobie tutaj robi.
To są małe kupy.
Małe kupy to są, tak.
Z bananem i z innymi różnymi rzeczami.
Kakao. Takim czarnym kakao robi.
Właśnie. Nałożyłem sobie majonez na te jajka i od razu mi się przypomniało coś takiego, co ostatnio widziałem, że jest norma cholesterolu do 200, a noworodki podobno się rodzą z cholesterolem 220. No to już się chyba kwalifikują do leczenia. Nie wiem, czy to prawda, <laughs> ale tak ostatnio taka informacja do mnie doszła.
<laughs> Od razu.
Teraz tamto już zjedzone, a tutaj mamy <clears throat> sernik. Ja wczoraj zrobiłem część, a Ewka zrobiła resztę, ponieważ powiedziała, że dorobi bezę. Ja tam bezy nie robiłem. Ona powiedziała, że dorobi. Póki co mamy tutaj tylko dekorację, bo Ewcia jeszcze nie ma czasu, żeby zadekorować całej kuchni, ale to niedługo się zmieni, nie?
Nie mam czasu, no.
No właśnie. Mamy arcydzieło. Nie ma tych.
<laughs>
<laughs> Nie ma łez, Ewka. Jak ty to zrobiłaś?
Bo pewnie przykryłeś czymś, co?
Nie umiesz robić?
Przykryłem, no. Nie umiem, ale dobra, łzy przecież są nieistotne, oczywiście, smak jest istotny.
Nie są istotne.
Musiałem zmienić bluzę, bo... Znaczy koszulkę musiałem ubrać, bo bluza to normalnie gorąco w tym. Ja nie wiem, jak ludzie chodzą, chyba nie ogrzewają. To jakbym se nie ogrzewał domu, to fajnie w bluzie mógłbym chodzić, ale tak. A grzejniki, moi drodzy, są... Zaraz wam powiem, czy są ciepłe. No teraz akurat ciepłe, ale ostatnio jak dotknąłem, to były zimne. A, i powiem wam jeszcze za gaz, ile zapłaciliśmy ostatnio, bo już jak już takie macie transparentne tutaj nasze przepływy finansowe, to wam powiem. Ile zapłaciliśmy? 800, ile tam było?
60?
860 zł, coś koło 860 zł, no.
Ja też mogę wam powiedzieć, ile zapłaciłam za ocieplenie, to znaczy ogrzewanie?
Ty nic nie zapłaciłaś właśnie, no.
Zero.
Za darmo to
860 zł? No to tak jak jeszcze tak co miesiąc by było.
Okrągłe zero zapłaciłam. W sumie jak co roku od jakichś 19 lat. Nie płacę w ogóle.
Jakby co roku tak było, to jeszcze nie jest źle. Gorzej będzie, jak będzie temperatura od początku miesiąca do końca minus 20, minus 15, to wtedy jest... Mam nadzieję, że w tym roku tak nie będzie u nas. Co chcesz powiedzieć, Donia?
Nie, chciałam powiedzieć tylko mamie.
Mamie.
No to mów mamie przecież. <laughs>
Jak wiesz, że to zimno. No nie chłopak, tylko kto nam powiedział Donia? Ten pan, co z terminala dzwonił do mnie, nie? Od terminala, to on nam powiedział.
Słuchaj, zapłacić 200 doradcy podatkowemu i doradca ci powie, czy możesz, czy nie. Nasz piesek, moi kochani, polubił, on zawsze lubił pistacje. A czy on wie, jakie te pistacje są drogie? Wiesz, ile kosztują? I normalnie tylko mu oczy się świecą.
Ale migdały też lubi, to tańsze troszkę.
Migdały tak, tańsze.
Kurde, jak on wcina te pistacje. No, pan ma pistację, tak. Ma pan pistację i tu pan położy i ciekawe, czy piesek da radę. Dasz radę? <laughs> Dał radę.
A few moments later.
Ewcia, moi drodzy, znalazła właśnie menu na catering świąteczny z jednej z restauracji i zobaczcie, jakie są ceny.
No, są ceny, słuchajcie, ja nie wiem, kogo by było stać na święta, ale już Wam mówię. Zraz wieprzowy 16 zł sztuka. Jakaś grillowana pierś z żółtym serem 16, barszcz czerwony 28 zł za litr. Ja gotuję garnek 10-litrowy, to już mam 280 zł za sam barszcz bym musiała dać. Zupa grzybowa 35 zł za litr. Co to jest litr? Litr to jest na dwie osoby.
Dwie osoby.
Na dwie osoby.
Dwie osoby.
Zupa kurkowa 38, to podobne ceny, nie? Ciasto, sernik, duża, duża tortownica 100 zł.
No. To taka jak ja robiłem, czy nie?
Ty robiłeś dużą, no.
100 zł. To tak jeszcze spoko, nie?
Mhm. Orzechowiec 100 zł blacha. Makowiec 80 zł kilogram. Tort bezowy 140 zł sztuka. Mały, duży 170.
Jeszcze ciekawe, czy dobre, nie? Te ciasta, czy one są w ogóle na śmietanie, czy na jakimś proszkowanym czymś.
Nie wiem. Dewole 17 zł sztuka, karkówka w sosie, czyli jakby plaster karkówki w sosie 17 zł.
17, czyli jak zrobisz 10, no to 170 zł.
Szklanka galarety wieprzowej kosztuje 12 zł.
<laughs>
I ryby, nie? Pierogi ruskie 2,80 za sztukę, pstrąg w galarecie 16 zł za 200 ml.
No nie ma co mówić, to są ceny nie dla normalnych ludzi.
No to przeliczmy. Pierog z kapustą i z grzybami 2,80 za sztukę, za 10 to 28, za 100 to 280, tak? Bo ja tyle robię.
No, 100 robisz.
No.
No.
I barszcz do tego 280, to same pierogi i z barszczem to już 600.
No my zrobimy na przykład, byśmy mogli zrobić spokojnie na 8 osób za 1000 zł, nie? No to tam za 1000 zł to by zrobił na 4 osoby i to tak, nie wiem.
Trochę mnie to zaskoczyło. Bardzo drogo, bardzo drogo.
I to tak po biedzie, nie? Bo jak same kupisz same te zrazy za 30, 64 zł po 4, to przecież zraziki to pewnie małe.
Ale jaka filozofia, słuchajcie, ale jaka filozofia. Zraz wieprzowy to jest nic innego jak rozbity schab, przyprawiony, do tego wędzona słoninka, kiełbasa jakaś śląska na przykład, do tego cebula i co tam chcecie sobie zawinąć, zawijacie, mąka, Na mąkę i na oleju obsmażać i w sosie później własnym ugotować, podpiec w garnku, podlać wodą, macie w sosie własnym. Jakaż to filozofia.
Albo wiesz, ten catering to jest nie dla rodzin, tylko dla pojedynczych jednostek. Jedna osoba, nie? Idzie sobie zamówi, tu z razika bym zjadł, tu bym zjadł to, zapłaci tam 200 i ma święta, nie?
Nie, ja wiem, że to tak jest, że na przykład niektórzy mają pieniądze, a nie mają czasu, bo prowadzą firmy i ten, i okej, nie? Ale to jest łupanie jednak.
No jest, no to wiadomo, no oni też muszą zarobić, wiesz, oni też nie wiadomo.
To jest łupanie. Ja nie mówię, że oni mają nie zarabiać, ale ile można zarabiać?
No. No jak, ile? Do bólu. <laughs> Na maksa.
No, dopóki ktoś płaci, tak.
No tak, przecież płacą, przecież, no.
Dopóki jest klient, to jest zbyt, nie?
Jakby klientów nie mieli, to pewnie by nie wystawiali, nie? A może im też nie zależy tak bardzo, żeby mieć aż tyle, tylko sobie wystawili, bo i tak mają restaurację i tak, no to...
Dopóki jest klient, jest zbyt.
Nie? No tak.
Przyjdzie głupi, to kupi, moja babcia mówiła zawsze.
No tak.
<laughs> Zakładaj buty, Sławomir, nie gadaj. Jedziemy teraz, słuchajcie, bo zrobię wam na kanał Gotuj z Ewą takie bardzo pyszne ciasto.
Właśnie.
Znaczy pyszne, w mojej wyobraźni pyszne, bo chciałam się zainspirować jakimiś przepisami, ale każdy robi trochę inaczej, a ja sobie w nocy wymyśliłam, że ja to zrobię po swojemu. Nazwę to Kinder Kanapka albo Kinder coś tam. Zobaczę, czy kupię właśnie batoniki Kinder Bueno. W każdym razie będzie pyszne.
Kiedyś Donia miała klientkę, nie, na górę i tutaj zostawiła białe buty, nie, schodzi ta klientka i chciała Ewy buty, nie?
Moje, nie?
No, a my mamy wszystkie takie same.
<laughs> A my mamy takie same, no.
I klientka też przyszła w takich białach i chciała do niej buty ubrać.
Musisz pilnować swoje klientki, żeby moich butów nie zakładały, bo one <laughs> wszystkie przychodzą w takich samych, nie?
Dobra, idziemy
Dobra, my jedziemy teraz, Lala, do tego, wiesz do czego?
do Rossmanna.
Do Rossmanna.
<laughs> Tak.
Nie, kłamiecie.
Do Rossmanna jedziemy, ale nie ma tej promki, co ty chcesz jechać w sobotę na nią. Jeszcze nie?
To w sobotę wyjeżdżać, bo te korki to mnie normalnie rozbrajają. Wiecznie korki i korki. Tutaj przed chwilą ten, tutaj przed nami patrzę, okno, przez okno, a tam kurczę taki korek. Słuchajcie, że normalnie strach.
Ja się śmieję, że w nocy wymyśliłam to.
Ja?
To dobre. No, do najlepszej.
Zobaczcie, moi drodzy, Ewa jak zobaczyła, ile kosztowała ta karkówka, to się przeraziła, dopiero teraz mi pokazała cenę. No ja widziałem, bo jak pani ważyła, to ja widziałem, ile kosztuje. 30 zł za kilo, czyli za to kosztowało ile? 70 coś. Mówi, koniec, mówi, będziesz miał na kościach zupę <laughs> i na tym.
74.
Ale teraz tutaj gotuję krupnik i powiem wam, ostatnio ugotowała i mówię, musisz jeszcze raz ugotować krupnik na karkówce, jest taka dobra. Taki dobry ten krupnik, jest bardzo dobre to mięso w tym krupniku. To za dużo już by było, wiesz, mi się wydaje.
Chcesz, żeby jeszcze był obiad, Sławek. Ja nie będę robiła i obiadu, i zup.
A tak? No oczywiście, no oczywiście, że tak, mordeczko.
No to o czym mówisz?
Oczywiście. Jeszcze obiad będzie. Kurde, ale będzie fajnie.
<laughs>
Bardzo dobra jest swoją drogą, bardzo dobry krupnik jest na karkówce. Jak chcecie, to sobie zróbcie. Przepyszny jest. To jest taki wstęp do tego ciasta, które będziemy na Gotuj z Ewą robić, bo też produkty tam już są kupione. Proszę bardzo.
Ja tylko, słuchajcie, z tego stanowiska na tamto tak się obracam.
I na tamto. I to będzie jakie ciasto? Zdrać rąbkę tajemnicy.
No to będzie kinder kanapka.
Kinder kanapka, no.
Tak po prawdzie pingui bardziej, bo w kokos idziemy, nie?
No. Także będziecie mogli sobie zobaczyć w grudniu, w którąś sobotę o 10 wpadnie na bank.
Nie wiem.
Krupnik już jest gotowy. Zobaczcie, jakie mięso. Mięso przechodzi przez ten. Tam już włożyłaś? Jeszcze mi włożyłaś. Kurde, ale ty o mnie dbasz.
No tak wpadło. <laughs> Niechcący wpadło.
No. Taki fajny lejek Ewcia ma do tego.
Już mam.
Spróbowałem, to mówię wam normalnie, niebo w gębie ten krupnik.